Hola compañeros, me nombre Mateo i zapraszam do kolejnego materiału z gry Warlords Battlecry trzy na moim kanale. Dzisiaj ponownie komentujemy wraz z Jhorą Battlecry Competition.
Dzień dobry.
Kolejna rozgrywka turniejowa. Tym razem Arek z Gowasu grają na Kronosa i Enzo. To jest to ich pierwsza rozgrywka pomiędzy sobą. Zobaczymy, jak im pójdzie. I rasy. Na dole mamy Gowasu na Mrocznym Elfie z, no, z przewagą gemcuttingu i dwa do przyzywania. Okay. Arka na Nieumarłych dziesięć, dziesięć, dziesięć. I u góry po lewej mamy Kronosa na Minotaurze, który ma więcej złota niż krychy.
Mhm.
I mamy Skowrona, czyli Enzo, druciarza imperialnego yy, z metalem, kamieniem i złotem.
Mhm.
No.
Spoczko build. Em, dobra.
Zobaczymy, jak będzie.
Y, Myśmy my już ten y, matchup widzieliśmy, <laughs> tylko może z zamianą stron i y, team y, grający Mrocznymi Elfami i y, Nieumarłymi jest trochę inny.
Hmm.
What you think?
Tak jest. Hmm. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, zmiana stron tutaj. Czy ono ma jakieś znaczenie? No, myślę, że będzie jakieś miała, jeżeli chodzi chociażby o, o rzucanie zaklęć skrótami klawiszowymi. Możliwe, że będzie to bardziej na korzyść dolnej drużyny, ale ja wiem, jeżeli o to, jeżeli chodzi o stronę, to chyba nie ma większego znaczenia, gdzie kto jest, ale jeżeli chodzi o zmianę drużyny ogólnie, no to Arek na Undeadach zamiast Matiego i Gowasu na Mrocznym Elfie zamiast K K P.
Mhm. Mhm.
Gowasu pewnie zabójców robić będzie, więc możliwe, że mu lepiej pójdzie, ale no zobaczymy.
Mhm.
Samo dodanie zabójców to jeszcze nie jest wszystko, no trzeba jeszcze mikro i makro mieć dosyć dobre, a K K P ma akurat dosyć dobre.
Tak, tak. Mm, nie wiem właśnie, bo y, jakby jak, ja kojarzę team K K P Mati jako właśnie po, potrafi się rozbudować i ogólnie, ale czasem, czasem oni razem swoje mikro mają takie pokraczne i nie zawsze wychodzi to, co powinno w tym mikro.
No ci się, no to też można zauważyć, jeżeli chodzi o mikro, ale ogólnie makro, na przykład jak grałem z K K P, jak on był wysokimi elfami, to naprawdę szybko się, pamiętam, rozwinął i tam na dole pomagał, na górze mi pomagał, także straszne lagi, oj.
Mm. Mhm.
Mam nadzieję, że, się, że, że, że będzie wystarczająco ok.
Niech będzie.
Niech będzie. Dobra.
Dobrze.
Tutaj bohater Gowasu próbował coś porobić z bohaterem Kronosa razem z tymi, z kwazytami, ale
Mhm.
kwazyty niby tam troszeczkę skuteczniejsza jednostka od szkieleta, ale szkieletów więcej. Tylko żeby nie stracił Gowasu bohatera głupio.
Mhm.
To będzie smutne przecież. Ma też mniej kombata. O, kryt jakiś wszedł i nie wiem tylko komu, ale ch chyba szkieletowi, a nie temu kwazytowi.
No, no, no.
No, wyprztykali się obaj tutaj.
Słucham?
Wyprztykali się obaj z przyzwańców. A, kolejne dwa szkielety. Kwazyt zone-shotowany praktycznie. Pajączki dosyłane, te niskopoziomowe. No, można by, mógłby też z tymi pajączkami tam próbować coś. W ogóle te kopalnie tutaj w trzy w ogóle są tego. Gowasu, teraz dopiero zauważyłem, że ten kamień, złoto i kamień, i, i <laughs> kurczę, to jest do Gowasu należy.
Mm, tak, środek, środek należy do teamu zdolnego narożnika.
Ciekawie, ciekawe. Tak jest. Tutaj Kronos przejął tylko pierwsze poziomówki, także no przewaga jest tutaj u Gowasu. Minotaur wyszedł pierwszy. Pająki tam mało tu zrobią. Mm. Ale jak dojdzie kawaleria, aż trzy grobowce zrobił do pająków. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, nie wiem po co to. Dwa to jest w zupełności wystarczające, no ale okej.
Dobra, zjawy nie mające odporności na porażenie nie niszczą tych posągów. Znaczy się, no pewnie tego nie dopatrzył, nie chciał w to wchodzić na pewno Arek.
No, Arek przejmuje górne kopalnie. Dolne kopalnie póki co neutralne. Tutaj, o, bitka. Bohater Gowasu ogłuszony.
To jest... Mhm.
Groźnie było. Ciekaw jestem, czy mu jeszcze jakaś potka została. No, tylko żeby Minotaur nie zniszczył tego portalu, bo sto metalu wpadnie przecież. A, chyba Kronos to olewa. Może zapomniał, że dostałby sto metalu za ten portal. O, zjawy tutaj już bazyliszka męczą.
Mhm.
Zjawy już mają plus pięć do obrażeń.
Kryt.
Właśnie kryt wszedł, zabiją też te szkielety. Minotaura otrutego niech wezmę.
Uuu.
O, kryt wszedł niby, ale zjawa sobie tutaj jeszcze radzi. Radzi sobie, poradziła sobie.
No, no.
Zaraz pewnie będą cienie. Tak jest, już jest ołtarz cieni zbudowany.
Do... Mhm, dobry trade.
No, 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 tutaj nic nie stracone. Cień już jest zrobiony, pająki już te, te królowe. Tutaj środek będzie odbijany przez Gowasu. Pierwsze golemy się pojawiają od En-, u, u, u Enzo. Dużo cieni, które lecą na Enzo, ale jednak cofa. Cienie tam próbowały kopalni, ale ja, no fajne, fajnie tutaj. Fajne próby robienia czegoś.
Mhm.
To na pewno.
Mhm.
Tylko cienie w golemy Nie, niby na krytach spoko, obrażenia plus dziesięć, ale jak wejdzie obszarowy ten...
E...
To obrażenia obszarowe od obuchu, to to nie warte tego.
No i jeszcze miny obszarowe. Przywoływał Enzo.
No, o pająki będą, ten z jaj. No zobaczymy. Znaczy to, nie no, to przecież jest metal dla Minotaura. Mroczny krasnolud, co prawda to zniszczył, ale jajka zniszczył już Minotaur.
No. No golemy...
Chyba że golem podejdzie, znaczy tu <laughs> nie.
Mhm. Kurde, <laughs> te kryty jakieś z dupy totalnie. Wchodzą w byle kogo.
No nie.
Na kogoś, na kogo nie powinny, ale no golemy okazały się tu kluczowe w tej walce.
No zdecydowanie. Golemy tutaj przyszły i wypędziły cienie. Jeszcze ta kawaleria niech się pojawi. Tam widzę jednego konika Dark Ridera na naturalu Enzo. Mógłby spróbować gdzieś go tam posłać, gdyby zauważył gdzieś jakiegoś bohatera. No jest tam bohater Kronosa. sto dziewięćdziesiąt dwa H P.
Dark Rider jedzie.
Jedzie Dark Rider. Będzie driftował? Jedzie? Driftuje. On driftuje.
Driftuje. Ola Boga.
Eee, zaraz, oj, ola Boga, będzie Taste my Dark Blade. Nie ma. Nie ma.
O.
Poszły dwie potki. Przestraszył się strasznie Kronos. Poszły dwie poty, full H P ma. Próba cieni jakichś. No cienie mogłyby w te bazyle, nie? Bo golemy zanim dojdą, to się zejdzie. Maszyny już się zbierają. Kawaleria szkielet potrzebna.
Mhm. Jest solidna zabudowa już na naturalu.
E, biblioteka już powstaje u tego, mroczy, u nieumarłego. Jakieś pierwsze jednostki się nieumarłego zbierają też u góry, jakieś trzy cienie, jakieś trzy upiory. Fajna kontrola. Górna też kopalnie do Uarka, pogromcy, kawaleria już jest, no. Cienie tam atakują te bazyle, ale jak już golemy podeszły, to powinny cofnąć. Zobaczcie, co się dzieje u mnie. A co się dzieje u Gowasu?
No.
Nie da się morfować ogników?
O.
Nie no, udaje się, daje się, może z jakimś opóźnieniem.
Znaczy się to chodzi o to, wiesz, o H D patch i są te ogniki na wszystkich stronach, a oznaczył pewnie...
Ale nie jestem pewien, czy o to mu chodzi, że, że, że się nie dało, w sensie, że byli za daleko od siebie, że nie miał ikony, czy że się nie da, że miał laga. To jest dosyć istotna różnica. Nie wiadomo, co miał na myśli.
Mhm.
Tylko żeby bohatera nie posyłał tam Gowasu. Gowasu, gdzie ty idziesz bohaterem? On ma go na postawie obronnej ciągle.
Mm.
On ma go na postawie obronnej.
Znaczy on ma tu jakiś plan chyba Gowas. Chce po prostu wejść w te golemy?
Ale bohaterem?
No.
Skamieniowali go, po prostu bazyliszki go w kamień zmieniły.
Mhm. No niestety, no już po, w sumie po pięciu minutach było, można było zgłosić lagi.
Ta gra by, miała potencjał znacznie, znacznie lepszy od tego, co ten, co, co robił Mati z K K P. No po prostu lepiej im szło. Lep-, lepiej grali. Ten Andes z Mrocznym Elfem grał lepiej.
No.
Nie wiem, czy, czy możemy uznać tutaj, że będzie restart wymagany, bo pięć minut minęło niby.
Niestety, ale Gowas podjął decyzję przed piątą minutą, że jednak może grać dalej i to by było nie fair względem drugiej drużyny.
No byłoby nie fair, ale kurczę, szkoda, taki potencjał.
Tak, tak, bo niesmak, w-, kasztan w gębie pozostaje, no ale
Szkoda.
szkoda, szkoda.
Hmm.
Mm-mm.
No będzie próba ataku nieumarłego na natural mrocznego krasnoluda. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trochę liszy tam dochodzi. Będą cienie jeszcze tam. Nie atakuj tego inżyniera, alarmujesz. Ne. Dobra, no i jest próba wbity. Są moździerze trzy, są jakieś tam trzy golemy.
Mhm.
Tam golemy się tam akurat złożą w sekundę.
Mhm. dziesięć odporności jeno.
Mm, cienie się poskładały. Pogromce rób. Rób pogromcę. Niech on nie pada, jest Dark Mithril w ogóle. Dobra, wieża pada. Naprawa odpalona, ale niepotrzebnie. Moździerz też będzie padał. Katapulta też zaraz padnie.
Mhm.
A natural na dole przez Minotaura i Mrocznego Krasnoluda niszczony u Mrocznego Elfa. Oni tego nie wybronią tam, nie mają jak, nie mają czym. A góra oczywiście będzie wybroniona, wiadomo. Tam złoto zniszczone, co prawda u Mrocznego Krasnoluda, ale co z tego?
Znaczy mógłby się dłuższy czas w sumie cackać z tymi, zburzyć ten moździerz od razu i gdy przy, pod warunkiem, że byłyby te większe siły, no to...
Hmm. No w ogóle plus dwadzieścia do obrażeń już ma na Minotaurach Kronos, w poprzedniej grze tego nie miał. W sensie możliwe, że później miał, nie, nie zwróciłem uwagi, ale przez dłuższy okres gry nie miał.
E... No, no, no.
No nieumarłe siły będą próbowały tutaj wybronić trochę ten natural, ale trochę za późno, gdy już wszystko popadało. Cienie oczywiście na bazyle idealne, no ale golemy dochodzą. Tam z golemami się niby Doom Knight może bić, ale jeden jest. Dostanie kryta w pyski, nic nie zrobi.
Mhm. Znaczy ta szansa na kryta mimo wszystko jest mniejsza.
Ten Doom Knight jest tam jechany przez Bazylę. On tam nic nie robi, on tam podszedł i zaczął się drapać mieczem po tarczy.
Mm. Okej.
Szkoda. Szkoda, szkoda, był fajny potencjał. Naprawdę walka o środek ze strony nieumarłego i mrocznego elfa była znacznie skuteczniejsza niż w poprzedniej rozgrywce, dzięki czemu zanim zaczęli Minotaury z golemami jakimiś napierać na wroga, no to to było dużo później. Oni zaczęli napierać dopiero jak padł bohater na środku. A tak poza tym to właśnie te prze-, przebijanie się na środku było spoko. I Arek już miał przygotowany, przygotowaną armię tam na naturalu w razie czego, żeby zaatakować. Także ciekawiej tutaj nieumarli z mrocznymi elfami zagrali moim zdaniem niż w poprzedniej. No i później by jeszcze zabójcy weszli, jakby bohater nie padł, jakby lagów nie miał, no to no mogłoby być ciekawiej.
No.
Po prostu, no trudno. Trudno, nie wiem, no, no, no musimy pewnie tę grę zaliczyć, no.
No musimy.
Także drodzy Państwo, dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że Wam się ten materiał podobał. Serdecznie zapraszam do kolejnych odcinków z tej oraz innych serii na moim kanale. Ze mną był Pan Jhora.
Yy, dziękuję. Mm.
Pozdrawiam, na razie.